Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Narodowe Święto Niepodległości obchodzone jest w całym kraju 11 listopada. W Sieprawiu jednak postanowiono świętować dość oryginalnie, bo już dzień wcześniej. Obchody rozpoczęły się tradycyjną mszą świętą za ojczyznę odprawioną w sanktuarium pod wezwaniem błogosławionej Anieli Salawy.
Święto Niepodległości my w Sieprawiu obchodzimy odpust parafialny świętego Marcina i nie chcemy łączyć tych dwóch uroczystości i od lat już tak praktykujemy, że przed dzień Wigilię Święta Niepodległości obchodzimy w naszej gminie Dzień Święto Niepodległości.
Po nabożeństwie mieszkańcy udali się do hali sportowej, by wspólnie z uczniami szkoły podstawowej i gimnazjum śpiewać pieśni patriotyczne.
Dzisiaj będziemy wspólnie śpiewać pieśni patriotyczne. Myślę, to jest to kolejna próba wspólnego śpiewania. Zobaczymy, jak nam się to uda. Data 11 listopada 1918 roku jest niewątpliwie jedną z najważniejszych symbolicznych dat w naszej historii. Po 123 latach niewoli zaborów w 1918 roku Polska stała się znowu wolna. Wydrukowaliśmy pamiątkowe śpiewniki. Myślę, że te śpiewniki mieszkańcy zabiorą do domu i będą śpiewać. Ważne jest, żeby te pieśni patriotyczne dalej były w domach śpiewane przy różnych uroczystościach, ale także przy takich wspólnych spotkaniach.
Programowi artystycznemu przygotowanemu przez społeczność obu placówek towarzyszył również występ orkiestry dętej Sieprawianka i zespołu regionalnego Sieprawianie.
Ja myślę, że coraz bardziej dorastamy do tego, że trzeba tą wolność szanować.
Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa, można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
W poniedziałkowy wieczór zadbano nie tylko o strawę duchową. Dzięki gminnym stowarzyszeniom i kołom gospodyń licznie przybyli mieszkańcy oraz wszyscy uczestnicy po wspólnym śpiewaniu mogli się również wspólnie posilić przy suto zastawionych stołach pełnych regionalnych przysmaków.
Wielkie brawa także dla Państwa. Poprosimy o wielkie brawa. Wystąpili dla Państwa Orkiestra Dęta Sieprawianka, zespół instrumentalny, grupa folklorystyczna Sieprawianie oraz nasi mali więksi solistki i soliści, czyli chór szkół podstawowych z gminy Siepraw. To dla Was te brawa.